Czy Play ma najtańsze abonamenty? No, krótka odpowiedź, tak albo nie. Nie ma najtańszych abonamentów. A czy klient zawsze wybiera najniższą cenę? No właśnie. Czyli co klient tak naprawdę wybiera? Jakość obsługi wybiera klient. Nie kieruje się najniższą ceną. Play nie ma najniższych abonamentów, a sprzedajemy tego najwięcej. Najwięcej pozyskujemy klientów jako Play, jako sieć. Orange dużo mniej pozyskuje. Więc klient nie wybiera zawsze najniższej ceny. Klient wybiera jakość obsługi. Dlaczego? Bo klient jest świadomy w tym momencie. To nie jest czas XX wieku, albo nawet sprzed 10 lat, kiedy ja startowałem, kiedy zaczynaliśmy sprzedaż telefoniczną, wtedy klient kupował wszystko. Łykał po prostu jak pelikan, co byś mu nie sprzedał. Dlaczego? Bo wtedy tego nie było na rynku. Bo wtedy jak ktoś do niego zadzwonił z czymkolwiek, to było wow, słuchaj, Halina, dzwonią do mnie z Orange. Co oni tam proponują? No telefon za złotówkę. No to bierz. No to biorę. Dzisiaj, gdzie na każdym kroku, w każdej telewizji, w każdym telewizji śniadaniowej, czy w Uwadze, programy o telemarketerach, o naciągaczach, branża zepsuta, zniszczona, jak tam można pracować, jak tam można wciskać, jak można naciągać. No ludzie opowiadają bzdury, bo nigdy nie pracowali, nie wiedzą, jak to wygląda po drugiej stronie. No ale ten biedny Kowalski siedzi i słucha tego. I on mówi, o nie kupię tego. Dzwonicie do niego potem, nie, nie kupię, bo ja słyszałem, że wy naciągacie. No i masz problem. Te 8-10 lat temu nie było takiego problemu, teraz już masz. A więc musisz zrobić coś, żeby klienta mimo wszystko ugłaskać i żeby on chciał to kupić od ciebie. I masz zrobić właśnie to. Masz postawić na to. Na nic innego. Klient kupuje sprzedawcę. Zawsze. To musicie sobie zapamiętać i wryć do głowy. Zresztą powinniście być tego świadomi. Obejrzyjcie się po sobie i przypomnijcie sobie w waszych zespołach, kto jaki robi wyniki. Są osoby, które robią zero, są osoby, które zawsze mają jedną, dwie, są osoby, które napierniczają codziennie po kilka umów. Jak to jest? Każdy sprzedaje to samo. Ten sam produkt, te same abonamenty, te same telefony, ten sam CRM, ta sama sala sprzedażowa, ta sama baza. A jednak jeden sprzedaje, a druga nie sprzedaje. Właśnie dlatego. Klient kupuje sprzedawcę, a nie produkt. Bo ten sprzedawca ma doskonałą jakość obsługi tego klienta. I dzisiaj ja wam pokażę, w jaki sposób tą jakość obsługi u siebie zbudować, żeby od ciebie klient kupował. Tak jak od twojego kumpla, który sprzedaje codziennie.